Dzień dobry, zapraszam na marcowe denko. Trochę mi się tych produktów uzbierało. Nie wiem, jak to się dzieje. Czasami w ciągu miesiąca zużywam mało kosmetyków, natomiast w innym dwa razy tyle. Być może dlatego, że nie zaczynam po jednym produkcie, ale nieraz dwa, trzy z tej samej kategorii. I zapraszam, zaraz powyjmuję wszystko i Wam pokażę. I zaczynamy od zdrowia. Jak zwykle Wellness Pack. Ja od dłuższego czasu te wellnessy, jak ja to mówię, używam tych wellnessów. I pokażę Wam, bo mam następne opakowanie. Teraz jest fajna promocja, bo dwa wellnessy paki, a trzeci gratis. I tutaj mamy na 21 dni, 21 porcji. Dwa razy omega-3, astaksantyna i multiwitaminy, minerały, taka kompleksowa pielęgnacja, kompleksowe dbanie o siebie od środka. Także ja lubię. O wiele lepiej z włosami mi się dzieje teraz. Mam o wiele gęstsze, lepiej mi się układają. No po prostu czuję, kondycja skóry się poprawiła, więc fajnie. Tak postawię, ale oczywiście jeden pełen ten wellness pack. No i jeszcze wspomagałam się witaminą D i wapnem pochodzenia naturalnego. Już nie mam, skończyło mi się ostatnie opakowanie, pokazywałam Wam kiedyś, więc tylko sygnalizuję. I zaczynamy może od wody Eclat Blanc. Zużyłam. Jedno mam jeszcze w zapasie. Cieszę się, że mam jeszcze w zapasie jedną tę wodę toaletową, ponieważ bardzo mi się ona podobała. Jest to taka limitowana edycja, stworzona wokół zimowej róży. Nasycony zapach jest akordem mandarynki, takiej musującej. Ona była wydawana, pokazuje się w katalogu w okresie świątecznym. No ta musująca mandarynka ma nam się kojarzyć ze świętami. Mamy tu też piżmo orientalno-kwiatowo. Orientalno-kwiatowa woda, wobec tego jest to woda hipnotyzująca, radosna. No i z Paryżem się kojarzy jak wszystkie wody Eclat z elegancją. Bardzo mi się podobała, ona jakoś niedrogo, 30 parę złotych za nią dałam. W tej promocji jakoś tak była i nawet teraz 2 plus 1 jest, obecnie obowiązuje jeszcze w tym katalogu czwartym taka oferta i ona jest z kremem za 40 chyba 2 złote, ale jak dwa zestawy się bierze, bo tam jest kilka tych produktów, to ten trzeci produkt jest gratis.
Z tym, że tej wody nie ma, bo ja jeszcze się interesowałam i chciałam sobie zamówić, ale już jej nie ma, już tej oferty na tę wodę nie ma. Są inne rzeczy, ale tej wody już kupić nie można. Ale jest ona w gazetce wyprzedażowej. Poczekajcie, zaraz Wam pokażę. Tu mam gazetkę wyprzedażową i ona jest. O, to jest właśnie ta woda Eclat Blanc, tak? Tutaj jest w cenie 49,99, w cenie dla klienta, dla klubowicza odpowiednio 10%, 20% taniej, tak? Czyli 40 zł. Piękna woda, bardzo mi się ona podoba i na pewno będę z niej jeszcze korzystać. Mam jedną w zapasie i myślę, że chętnie bym jeszcze sobie kupiła. I od razu pokażę Wam dezodorant, taki w kuleczce. Tutaj mam z kolei zapach zużyty Volare do tej wody. To jest taka róża w roli głównej, taka pudrowa róża. Taki zapach pudrowy, słodki, który mi się kiedyś bardzo podobał. Stary zapach, bo on jest z 2014 roku. Ambrę mamy, drzewo w podstawie, piżmo też. Natomiast nuty serca to fiołek, irys, no i róża oczywiście, nuty głowy, brzoskwinia i morela. Taka bardzo romantyczna kompozycja. Dla kobiet wrażliwych, subtelnych. Akord brzoskwini i moreli na początku wyczuwamy, a potem angielski luksusowy ogród. Przenosimy się do tego angielskiego luksusowego ogrodu z różą w roli głównej. I był taki czas, że ja uwielbiałam ten zapach. On był naprawdę przepiękny dla mnie. Teraz jakoś, zobaczcie, nie mogę zużyć. Już tu mam końcóweczkę. Dezodorant zużyty, ale woda jeszcze jest. Jeszcze tutaj mam trochę. Staram się te wody, które już są otwarte, dosyć długo zużywać, bo one jednak wietrzeją, jakby nie było. Ale jakoś tak, nie wiem, nie mogę je zużyć. Coś mnie tak odpycha teraz od tego zapachu. Jak przedtem przyciągało, tak teraz odpycha. I słuchajcie, z zapachów to jest wszystko, co tutaj ja mam. I jeszcze teraz myślę, że powiem o kremach albo o mydełkach. Tak, mam mydełko takie też cytrusowe, świąteczne zużyłam. Takie ala glicerynowe, bardzo ładnie pachnie. Jeszcze taką końcóweczkę mam na mydelniczce. No przepiękny zapach i polecam to mydło. Jak będziecie kiedyś mieli możliwość kupić, to naprawdę świetna rzecz i polecam. To od razu może pokażę też Taki podobny cynamonowy, świąteczny zapach kremu do rąk, też taki jakiś wyprzedaży kupiłam, też bardzo fajny i bardzo dobrze mi się z niego korzystało. I do mycia twarzy moja córka zużywała Love Nature, też cytrynowy, taki pomarańczowy może bardziej, z morelą, takie zapachy podobne, ale pech chciał, że się jej opakowanie połamało i to ona specjalnie niczego tutaj takiego nie zrobiła. Pękło i musiała gdzieś przelewać, kombinować, żeby nie wyrzucić, więc taki minus. W ogóle te opakowania Love Nature z tymi zakrętkami. Ja teraz mam taki krem do demakijażu właśnie z Love Nature z kokosem i też nie jestem zadowolona z tego opakowania. To opakowanie jest denerwujące, więc tak jak sam zapach i używanie i konsystencja są świetne, tak samo opakowanie niekoniecznie się sprawdza. I jeśli jesteśmy przy Love Nature, to chcę Wam pokazać taki płyn micelarny z owoców goi, owsem organicznym. No i bardzo fajnie mi się z niego korzystało, dosyć długi, 150 ml, wszystko robił to, co trzeba robić. Nawet demakijaż oka nie uczulał, nie szczypał, więc myślę, że jeszcze kupię nieraz, jeśli będzie taka możliwość. I płyn micelarny z Optimals, jeszcze to moja córka używała, ja też go kiedyś miałam i też dobrze mi się z niego korzystało. Ona, przepraszam, ona też jest zadowolona, była zadowolona i chyba kupiła sobie kolejne opakowanie, z tego co się nie mylę. I jesteśmy przy kremach, może najpierw kremy do ciała. Ja zużyłam dwa, bo zazwyczaj mam otwarte dwa, jeden zapachowy, jeden taki mniej zapachowy, więc zapachowy miałam Eclat Femme Weekend. To wodę toaletową jeszcze mam otwartą, jeszcze połowa mi została, ale krem pięknie pachniał. No, bardzo sympatyczny. Już musiałam krem zużyć, ponieważ termin ważności mi się tego kremu zbliżał ku końcowi, więc zużyłam i dobrze mi się z niego korzystało. I też mój ulubiony Milk Honey, bo kupuję zazwyczaj teraz te rzeczy, które mi się sprawdzają, więc wiem, że Milk Honey mi się sprawdzi na pewno. To mój ulubiony, to już może siódme, ósme opakowanie. Uwielbiam ten zapach, uwielbiam ten krem i bardzo dobrze mi się z niego korzysta, więc polecam. Ja zresztą Milk Honey mam jeszcze inne produkty, to Wam zaraz pokażę. Mam jeszcze pod oczy taki krem Diamond Cellular. Już on jest wycofany, nie ma go, ale fajnie mi się sprawdzał. Bardzo dobre opakowanie i szkoda, że nie ma. Ja to takie mam szczęście, że jak mi coś się spodoba, to jest bardzo często wycofywane i tego nie lubię, bo jednak Potem mi tych produktów brakuje, nie chce mi się nowych testować, nie rozumiem tej polityki, nie przemawia do mnie to. No jeśli coś się sprawdza, coś jest fajne, dlaczego to jest wycofywane? Nie wiem, nie mam pojęcia po prostu. I też wiele dziewczyn u mnie kupuje rzeczy, do których by chętnie sięgnęło, a ich już po prostu nie ma. I pytają mnie dlaczego, a ja mówię, no nie wiem dlaczego, widocznie się źle sprzedawało, no nie mam pojęcia. Bo potem jednak trzeba przekonywać, tłumaczyć, że to, że tamto, to wymaga dużego zaangażowania, a potem się okazuje, że to nie jest do końca to, więc to jest takie kłopotliwe. Tak samo mój ulubiony krem Time Reversing, którego nie ma. Jak wiedziałam, że będzie wycofany, to kupiłam sobie kilka sztuk tego kremu. No i niestety już ostatnie opakowanie. No dla mnie to jest krem wspaniały i ja po to, między innymi dla tego kremu i dla Giordani Gold White zapisałam się do klubu Oriflame, bo to cały czas używałam, tylko ja nie tego, tylko taki był jeszcze z taką beżową nakrętką, a tutaj opakowanie było białe, tamten bardziej mi odpowiadał, nie było, już potem wycofany był ten produkt, to z kolei na ten się przerzuciłam, potem ten został wycofany, czyli to i ostatnie opakowanie mam jeszcze kremu na dzień, też używam teraz bardzo intensywnie. No, dla mnie to jest po prostu cudo. Tak wspaniały krem, to jeszcze mi zostało właśnie, tak mi pięknie odżywia skórę na dzień i już końcóweczka mi została, ale jeszcze mam. Pokazuję Wam, bo już potem jak skończy mi się, to wyrzucę, nie będę tego trzymać. I jeśli jesteśmy przy kremach, to mam jeszcze ten mój ulubiony z irysem Royal Velvet na noc. To jest mój ulubiony, tego nie wycofują. On to jeden z najstarszych takich produktów sztandarowych Oriflame. Na dzień i na noc. Na dzień nie bardzo lubię, tak jak już mówiłam nieraz, ale na noc uwielbiam. Mam w zapasie chyba dwa opakowania jeszcze. I mam dwa zużyte sera Age Revive z witaminą C. Tutaj taki, to jest taki dosyć, słuchajcie, taki, no on tak ściągająco działa na twarz, ale ja go lubię. Szczególnie na dzień ja go lubię stosować, bo on tak fajnie nie nabłyszcza, tylko tak matowi skórę dobrze przygotowuje do następnych kosmetyków. Ten na noc lubię, bo bardziej taka twarz jest błyszcząca po nim, ale dobrze odżywiona i nawilżona, bo to jest takie nawilżające serum. Po 30 ml i jedno i drugie mi się sprawdza. Także i one są niedrogie, bo w tym katalogu chyba, który będzie, czyli w katalogu piątym, On chyba za 40 zł, 39,99 cenie dla klienta. Ja jeszcze taniej kupuję po 20, nawet po 15 zł. Jak są jakieś promocje, to sobie wtedy biorę. Na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame i mieć dostęp właśnie do tych 20% zniżek. Jeszcze jak przy zapachach byliśmy, to zapomniałam pokazać dezodorant, który zużył mój mąż, Possessman. On lubi te dezodoranty. I tenderkerek. Ten taki chyba najbardziej mi odpowiada, taki właśnie truskawkowy, ta konsystencja, bo te tenderkerki nie są identyczne, nawet konsystencja ta kremu jest różna, więc ten mi chyba najbardziej odpowiada. Ten truskawkowy chyba jest właśnie najlepszy. Pokażę jeszcze taką pastę wybielającą, którą bardzo lubię. Ostatnio obejrzałam taki filmik, że tę pastę, tubkę można obcinać w ten sposób i tu przecinać i potem wykorzystywać do czyszczenia, bo tam jeszcze są resztki. Potem wypróbuję, zobaczę, czy rzeczywiście ta pasta ma tam, czy rzeczywiście zostają tam te resztki pasty, czy nie. I czy można to faktycznie wykorzystać. I teraz zostały mi tylko jeszcze odżywki. Mam jedną taką odżywkę humektantową z Only Bio. To moja córka używała, bo ona dużo podróżowała i taka malutka jej się sprawdzało, ona lubi właśnie te odżywki. Ja natomiast lubię tutaj taką naprawczą na końcówki, taki serum naprawczy na końcóweczki, coś takiego. To wygląda w ten sposób i bardzo mi już tego brakuje, bo chyba już od tygodnia nie mam, skończyłam i nie mam, ale wiedziałam, że w katalogu piątym chyba 22 zł będzie to, więc kupię na pewno, bo mi tego brakuje. Bardzo fajnie mi się z tego korzystało, taka dosyć gęsta konsystencja, 3 pompki czy 2 na końcóweczki włosów i tak ładnie zmiękczone były i odżywione te końcóweczki, pięknie wyglądały, więc mi tego brakuje i to kupię sobie. No i mam jeszcze kilka szamponów. Ten zużywała moja córka i pytałam, co mam powiedzieć, to powiedziała, że świetny, bardzo dobry, żeby pochwalić. To jest taki szampon chyba ja nie wiem, no taki naprawczy, taki wzmacniający włosy. Mówiła, że fajny, chociaż jej ulubione to te z Love Nature i dobrze pachną i mówi, że właśnie o te szampony u niej się najlepiej sprawdzają. Tutaj dwa w jednym, razem z odżywką. Ona lubi. Ja powiem szczerze, że ja nie znam tego produktu. Muszę kiedyś kupić. Bo ja z Love Nature kiedyś miałam jeszcze te stare opakowanie, nawet gdzieś stoi u mnie resztka tych szamponów i ja nie byłam zadowolona, więc no, ona ma ładne włosy i mówi, że jej się sprawdza, więc jej wierzę.
Natomiast to są moje ulubione szampony Milk Honey. To jest szampon ulubiony, naprawdę świetny. Ja będę kupować to na pewno jeszcze nie raz. Teraz mi właśnie szamponu brakuje, ale mam jeszcze nie otwarty, no chcę zużyć teraz to, co mam, ale nie wiem, czy wytrzymam, bo chcę zużywać najpierw to, co otwieram, ale nie wiem, czy ja wytrzymam. I odżywka. No i ten duecik mi się świetnie sprawdza. Najszybciej zużywam, zawsze jak coś otworzę, więc nie wiem. Myślę, że to będą moje ulubione szampony i ciągle do nich będę wracać, bo one się u mnie po prostu sprawdzają. No i tyle. W marcu zużyłam. No jeszcze nie mamy końca marca, ale już nie mogłam wytrzymać, już dużo mi tego się uzbierało, więc sami widzicie, że musiałam się tym podzielić, wyrzucić i zbierać nowe, nowe rzeczy. Dajcie znać, czy znacie te produkty. Jeśli film się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału. Jestem bardzo wdzięczna za to, że oglądacie moje filmy, że dzielicie się swoimi komentarzami. Dziękuję Wam bardzo i do następnego razu. Cześć!